Siema, siema, tutaj Torii. W dzisiejszym odcinku pokażę wam wszystkie siedemdziesiąt jeden skinów z Brawl Stars, które już nigdy nie wrócą do naszej gry i już nigdy nikt nie będzie mógł ich kupić. Parę dobrych miesięcy temu nagrywałem wam taki odcineczek, ale trochę się od tego czasu zmieniło, więc czas nagrać update i dzisiaj zebrałem wszystkie siedemdziesiąt jeden skinów, których już mieć nie będzie można. Niestety, jeśli ich nie zdobyłeś, to straciłeś już szansę, mordko, bo one już nigdy nie wrócą. Jednak zanim do tego przejdę, ostatnio się mnie pytaliście, czy mam jeszcze kilka tych pinów do rozdania robaczków, które wam tutaj wyświetlam i w sumie ogarnąłem kolejnych pięć takich pinów dla was i dzisiaj pięć osób spod tego odcineczka wygrywa fajnego pina robaczka. Jeśli chcesz go zgarnąć, wystarczy, że zostawisz łapeczkę w górę pod tym odcineczkiem, oprócz tego subika na moim kanale. Trzeba mnie subskrybować, bo tylko osoby, co mnie subują na kanale Torii i Torii dwa, mają szansę tego robaczka zgarnąć. I w komentarzu napisz, jaka jest twoja ulubiona emotka w Brawl Stars, no i jak te wszystkie rzeczy zrobisz, no to wtedy właśnie będziesz mógł tego otrzymać. Wyniki będą w kolejnym odcinku na tym kanale. Ale bez zamulania lecimy do pierwszego skinka, bo dzisiaj trochę ich jest, a musimy się z wszystkim wyrobić. I zaczniemy sobie, moi drodzy, od takiego skinka, którego już sobie tu znajdę. Dajcie mi sekundkę. O, jest to Challenger Colt. Jak coś, ja te wszystkie skiny będę wam pokazywał na moim koncie deweloperskim, żeby po prostu łatwo móc wam je fajnie zaprezentować, bo tutaj na tym koncie mam wszystkie możliwe skiny odblokowane. A właśnie, oglądajcie filmik od początku do końca i napiszcie mi w komentarzu, ile z tych skinów łącznie macie. Jestem ciekawy, kto będzie miał ich najwięcej. Więc Challenger Colt jest pierwszym naprawdę strasznie rzadki skin. Mówi się, że to jest najrzadszy skin w całej gierce. Z tego co pamiętam, dostępny był w dwa tysiące dziewiętnastym roku, jeszcze trzeba było za niego zapłacić pieniądze prawdziwe, czyli nie dało się go kupić za gemy, tylko jedynie za prawdziwe pieniądze. Numer dwa to skinek do Brocka, którego akurat sam mam odblokowanego. Jest to, moi drodzy, tańczący Brock, czyli limitowany skinek z chińskiego Nowego Roku. To też chyba był dwa tysiące dwudziesty rok, gdy on wychodził. Strasznie się cieszę, że go mam, bo naprawdę nie dość, że jest on bardzo ładny, to jeszcze jest bardzo, bardzo rzadki i niestety no już nigdy nie wróci. To jak już jesteśmy przy Brocku, to przejdźmy sobie do staromodnego Brocka i proszę państwa, ten skinek był za darmo z okazji świąt już parę dobrych lat temu, za dwa tysiące dwudziesty rok, jak widzicie. No więc jego też już niestety nigdy nie otrzymamy. Jeśli go nie zdobyliście, to wielka szkoda, mordki, bo serio on był darmowy. Tak samo jak darmowy był Ricochet, ale było to w dwa tysiące dziewiętnastym roku, więc też kupę czasu temu i też był on dostępny za darmo właśnie z okazji świąt. No skinek jakiś wybitny to nie jest, wiadomo, aczkolwiek no tutaj bardziej w grę wchodzi jego rzadkość, to jest w nim fajne. Skinek numer pięć, łącznie będzie ich kurczę siedemdziesiąt jeden, a my dopiero jesteśmy przy piątym, więc trzeba przyspieszyć. Pierożkowy Daryl. E, tutaj taka sama zasada jak z tańczącym Brockiem. Skinek z chińskiego Nowego Roku, e, właśnie pierwszy z tych skinów i no ja też go mam odblokowanego, ale Daryl ma dużo więcej takich rzadkich skinów, które już nie wrócą i między innymi jest tutaj też skrzynia Omega Daryl, e, czyli po prostu Omega Boxik do zdobycia był w specjalnym evencie, gdy wychodziły do gry Omega Boxy, też jakiś czas temu, myślę, że część z was może go mieć. No i mega skrzynka Daryl, troszkę rzadszy od Omega Boxa, ale też nie jakiś mega rzadki, bo też był darmowy, po prostu on już nie wróci, co nie? Więc no wiadomo, rzadki jest, bo już nie wróci, ale nie jakiś najrzadszy. To wbijmy sobie teraz do kolejnej niebieskiej postaci, tylko tym razem do Jessie, bo Jessie skrywa w sobie czerwonego smoka. No i ten skinek właśnie tutaj z specjalnej rzadkości czerwień też był dostępny już jakiś dobry czas temu za darmo, była na niego szansa właśnie na zdobycie i no już więcej takiej szansy nie będzie, bo jest to specjalny skinek eventowy. Żeby nie zamulać, przechodzimy do kolejnego, tym razem jest to Santa Mike, czyli Święty Mikołaj Dynamike, O G skinek z pierwszych świąt w Brawl Stars.
No z Brawlidaysów, to był bodajże dwa tysiące dwudziesty rok, czy no dziewiętnasty albo dwudziesty, coś w tym stylu. Ja go kupiłem od razu, gdy wyszedł i strasznie się cieszę, że go mam, bo jest to naprawdę piękny skin. Jak jesteśmy już przy Dynamike'u, to przejdźmy sobie szybciutko jeszcze do klasycznego Mike'a, bo tego skinka też tu musimy zaliczyć. On też już nigdy, ale to nigdy nie wróci. I też był darmowy, co ciekawe, w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku z okazji świąt w Brawl Stars. Jako że dziesięć pierwszych skinków już za nami, to jak możecie szybciutko wpisujcie widzowie kodzik torii w sklepie. Pamiętajcie, że jak wyjdą jakieś nowe skiny i kupicie je z moim kodem lub po prostu doładujecie sobie gemy z moim kodem czy krabową forsę, to zostaniecie pozdrowieni na moim odcinku. Na tego maila wysyłajcie nagrania lub screeny, jak coś z moim kodem kupujecie i wtedy będę was pozdrawiał. No to następnie skin, którego tutaj nie mogło zabraknąć, czyli Gwiazda Shelly, Star Shelly też jest oczywiście w tej liście. E, też wiele osób uważa, że jest to najrzadszy skin w całej grze. Co prawda był darmowy, przez to ja nie uważam, że jest najrzadszy, ale i tak uważam, że jest strasznie rzadki, bo był dostępny tylko dla osób grających przed dwa tysiące dziewiętnastym rokiem. Wbijamy do Nity. Jezu, ale są rzadkie skinki teraz tutaj, taka seria. Czerwononosa Nita to jest tak O G skin, moi drodzy, też z tych pierwszych świąt Brawlidaysów był dostępny. Też go od razu zakupiłem oczywiście, gdy wyszedł i on jest chyba jeszcze rzadszy od tego Santa Mike'a świątecznego, bo on był droższy, on kosztował sto czterdzieści dziewięć gemów. Propos świątecznych skinów nie może zabraknąć pomocniczki Penny, ona też wychodziła w tym samym czasie co ta czerwononosa Nita i co Santa Mike. E, kosztowała siedemdziesiąt dziewięć gemów, dlatego no też tutaj ktoś tam mógł ją kupić, ale i tak jest ona strasznie rzadka i strasznie się cieszę, że ją mam. Bardzo, ale to bardzo rzadkich skinów ciąg dalszy, bo teraz czaszka Piper, czyli Calavera Piper, e, najbardziej O G halloweenowy skinek z tej kolekcji, czyli z tych pierwszych skinów halloweenowych, które wychodziły już strasznie dawno temu. Ona też już nigdy nie wróci, a jedyna szansa na jej powrót to po prostu w zmienionej wersji kolorystycznej, ale to już wiadomo, że nie będzie to samo. Cofnijmy się do zielonych postaci, a dokładniej do Bulla, bo tutaj mamy, moi drodzy, króla barbarzyńców Bulla. On był też dostępny za darmo, co ciekawe, tam z jakiejś rocznicy chyba Clash of Clans, czy coś w tym stylu. E, wszyscy go dostawaliśmy za darmo już parę dobrych lat temu. Skin nie jakiś wybitny, ale jest rzadki, bo już nigdy nie wróci. Oj, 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 moi drodzy, chyba skin, którego najbardziej żałuję, że nie mam. Wilkołak Leon. Prześliczny, przecudowny halloweenowy skin, najlepszy do Leona, jaki w ogóle ma. Ehm, właśnie w tej niebieskiej wersji już nigdy dostępny nie będzie. No bo oczywiście ma też taką specjalną białą wersję Wilkołaka i w tej wersji będzie wracał, ale no w tej niebieskiej już nigdy i to jest O G, jak to się ma, to zazdroszczę. No dobra, jest jeszcze jeden skinek oprócz Wilkołaka Leona, którego strasznie żałuję, że nie mam i jest to Virus ośm bit. Człowieku! Jezu, dlaczego ty byłeś taki drogi, Virusie ośm bicie? Zastanawiałem się wiele razy, czy go kupować, czy nie, ale w końcu go nie kupiłem, bo był za drogi dla mnie. Wiecie, trzysta gemów to nie jest mało, ale teraz strasznie żałuję. On już nigdy nie wróci, już nigdy nie będę miał okazji go kupić, a jest najlepszym skinem w grze do ośm bita. Płakać mi się chce, jak widzę te wszystkie skiny. Witch Shelly, ta oto fioletowa wiedźma Shelly oryginalna, jej też nie mam i ona też już nigdy nie wróci, nigdy nie będę mógł jej zdobyć. Uwielbiam skiny halloweenowe, tak bym chciał cię mieć. Zobaczcie tego kotka u góry czarnego, jaki jest ładny. Serio, kolejny skin, którego nie mam. Myślałem, że większość tych skinów będę miał, no ale jak się okazuje nie, bo jest to królewski agent Colt, którego też niestety nie udało mi się odblokować. Skin z chińskiego Nowego Roku.
No i on jest też naprawdę spoko, jeden z lepszych do Colta. Lecimy dalej i moi drodzy, czas na Heroin Bibi. Tak, jej też nie mam. <laughs> Nie jest jakiś może najlepszy mój skinek ulubiony, którego nie mam, którego bardzo musiał mieć, ale jest strasznie rzadki. Też była dostępna dawno, dawno temu z okazji chińskiego Nowego Roku. Ten ucik jest naprawdę git i no szkoda, że jej nie mam. W końcu jakiś rzadki skin, którego posiadam, czyli oryginalna Tara uliczna Ninja. Ona też była właśnie z chińskiego Nowego Roku, wtedy gdy Hiroska Bibi ją akurat kupiłem, a Hiroski Bibi nie, no szkoda. No ale tą Tarę chociaż mam, ona już nigdy nie wróci. Oczywiście jest w innej wersji, czyli w tej tutaj, aczkolwiek ta cały czas jest dostępna i będzie wracać, a ta tutaj już nigdy nie wróci. Wbijamy szybko do Lu i tutaj zaczynamy serię karnetowych skinów, które już nigdy nie powrócą. Właśnie jednym z nich jest Król Lu, którego to nie posiadam. Nie wbiłem tego karnetu, mimo że miałem go kupionego, czajcie. Skinek, którego mam, ale skinek, który też jest rzadki, też był w karnecie i też już nigdy nie wróci. Ronin Ravs. Nie jest on jakiś ładny, no ale jest rzadki chociaż. Teraz musimy sobie znaleźć Lolę, bo ona ma takiego skinka jak Lola Rebeliantka, czyli ta oryginalna, ona się kiedyś nazywała chyba Czola, czy jakoś tak. E, też była w karnecie i też już nigdy nie wróci i już w sumie w dawnym sezonie była. Boże, ja naprawdę zaraz się popłaczę na tym odcinku, widzowie. Trixie Colette, kolejny strasznie rzadki skin, którego nie mam. Dlaczego ja nie wbiłem tego karnetu z Trixie Colette? Przecież to tak ładny skinek. Nawet nie wiecie, jak chciałbym tego skina mieć. Jak go macie, to strasznie wam go zazdroszczę. On ma taki w ogóle piękny. Wow, lecimy do legend, proszę państwa. Mamy tutaj Serge'a i dokładniej to mamy Mecha Paladin Serge'a w niebieskiej wersji. On y, był też kiedyś w karnecie i już też nigdy nie wróci. Moi drodzy, następnie handlarz Gale, tutaj wam się muszę pochwalić, jego akurat mam. To jest w ogóle chyba pierwszy skinek, który był ogólnie w karnetach zadymiarskich, więc najbardziej O G skinek z karnetów i dobrze, że akurat jego mam. Za to skinka Boy Hotelowy Mike już nie mam, on był w karnecie i to chyba nie wiem, czy nawet nie za pierwszy level? Czemu ja wtedy tego karnetu nie kupiłem? Ogólnie na pewno był w karnecie i też już na pewno jest niedostępny. Teraz skinek, który może was zaskoczę, bo jest to rewolwerowiec Colt. On nie wydaje się jakimś rzadkim skinem, skinem, który nigdy nie wróci, ale to jest prawda. Jego już nigdy w Brawlu nie będziemy mieli, był w karnecie i też już ten jego karnet nie wróci do sklepu. Bo to jest ogólnie tak, że niektóre skiny z karnetów jeszcze wrócą, no i o nich tutaj nie mówię, ale są takie skiny z karnetów, których już nigdy nie będziemy mieli i właśnie je wam przedstawiam. Bo kolejny taki należy do Baza i jest to ten Baz z Bat Randomsów, zły Bazik. Akurat on jest spoko, totalnie luzacki skinek, ale niestety też mi się go nie udało odblokować, już nie będę miał takiej okazji. To ciekawe, nawet Ash ma takiego skina, który już nigdy nie wróci do gry i jest nim Ninja Ash, no ale on też jest z karnetu. To samo tyczy się Belle, dokładniej jej skina Złotoręka Belle, która też w karnecie jakiś czas temu była dostępna. O, i teraz skinek, którego bardzo bym chciał mieć, moi drodzy, czyli Surfer Carl. Żałuję, że też tego karnetu nie wbijałem, taki fajny wakacyjny skinek, ja uwielbiam takie skiny w tym stylu. No, no nie, on już też nie wróci. To teraz wracamy do Shelki, bo jest tutaj też księżniczka Shelly i to jest jeden z lepszych w ogóle skinów w całej grze, jeśli chodzi o skiny za pierwszy level karnetu, bo kiedyś za pierwszy level karnetów mieliśmy skinka już do odebrania i właśnie Shelka tam była. Znowu wracamy do Brocka i tym razem Super Ranger Brock. On też był w karnecie, już nie wróci, nie mylcie go z tymi ostatnimi Power Rangersami, które były, czyli te tutaj. Następnie skinek, o którym w ogóle zapomniałem, że istnieje, czyli Wściekły Kieł. On też był w karnecie już jakiś czas temu za ostatni level karnetu i no też już nigdy nie wróci, ja w ogóle zapomniałem o nim. Jak mowa o takich skinach, o których zapomniałem, to musimy sobie znaleźć Rosę, bo myślę, że wy też o nim zapomnieliście. Major Rosa, taki skin serio istnieje, ty.
Zapomniałem o nim, on też jest bardzo rzadki, już nigdy go nie zobaczymy w sklepie do kupienia. Ale przy Rosie sobie jeszcze zostańmy, bo teraz już na dziewięćdziesiąt dziewięć przecinek dziewięć procent Brawloweenowa Rosa nie wróci do gry. Rok temu jeszcze wróciła, choć myślałem, że nie będzie wracać, ale jednak jeszcze rok temu ostatni raz wróciła i właśnie w tym roku twórcy mówili, że już jej nie będziemy mieli w grze. Poco Star, czyli kolejny skinek z karnetu, kolejny skinek, którego mam, ale kolejny skinek, którego już nie będzie się dało kupić. Następnie Nyan Nita, czyli skin, który był dostępny tylko w Power League. Okej, teraz pewnie powiecie, że możecie sobie kupić Ryushu Nitę i to jest praktycznie to samo, no ale nie jest, bo Ryushu Nita wcale nie jest rzadka, a Nyan Nita już nigdy nie będzie dostępna w sklepie, no i rzadka jest. No to teraz skin, którego też strasznie żałuję, że nie mam, czyli skuter wodny Jackie, ale w niebieskiej specjalnej wersji, bo ona też ma swoją fioletową. Dostępna bardzo dawno temu, jak jeszcze była Liga Mocy, no i tam też trzeba było na nią wydać dużo tych punktów specjalnych mocy. Ehm, ma bardzo ładne ataki, zobaczcie tą falę, kurde, chciałbym ją mieć. No to co, następnie Bull B osiemset, czyli skinek też za pierwszy level w karnecie, już jakiś dobry czas temu, też nie wraca. Następnie kolejny skinek z trochę dziwną nazwą, czyli D cztery R R Y jeden. <laughs> Ten skin też był w karnecie i też nie wróci. Ej, w ogóle zapomniałem jeszcze o jednym skinie do Shelki, przecież jeszcze jest klasyczna Shelly. Ten skinek, który był w dwa tysiące dwudziestym drugim roku za darmo do odebrania z okazji świąt w prezentach, no to jego właśnie też już nie będzie można kupić. No i moi drodzy, wjeżdżamy do czarodzieja Byrona. On też jest już w zmienionej wersji kolorystycznej dostępny, ale w tej wersji nigdy nie wróci do gry. Reżyser Bass, tutaj właśnie w tej oryginalnej wersji z czerwoną czapeczką, no bo z tego co kojarzę, to jeszcze jest z niebieską czapeczką, ale no rzadka jest ta czerwona i też nie, wr- nie wraca. I lecąc dalej, wjeżdżamy w specjalną kolekcję skinów, czyli skiny Major League z Ameryki Łacińskiej, <laughs> z różnych klubów piłkarskich. One wszystkie, które wam tutaj pokazuję, mam ich właśnie całą kolekcję na tym koncie, no już nie wrócą, <laughs> bo mało kto w ogóle je kupił, bo one były tylko przez chwilę już dobre, dobre parę lat temu i były tylko chyba za prawdziwe pieniądze. Chciałbym chociaż jednego z tych skinów mieć, nie? Aj. To teraz wjeżdżamy w Tika, moi drodzy, i mamy tutaj Tika w stroju bałwana. Ehm, tak, ten skinek jeszcze rok temu był dostępny po raz ostatni, a teraz już ma nie wrócić na te święta. To samo, kochani widzowie, tyczy się Franka na świątecznej imprezie. Rok temu po raz ostatni był dostępny, robiłem wam na niego wielkie konkursy, rozdawałem go, żeby po prostu jak najwięcej osób z was mogło go jeszcze zdobyć, a w tym roku już się nie będzie dało. I teraz przechodzimy do serii skinów, które jest duża szansa, że już nie wrócą i tak mi się wydaje, ale co do ich wszystkich nie jestem pewny, więc przy nich stawiamy znak zapytania, tak wolę was poinformować. Bo też nie mamy takiej stuprocentowej odpowiedzi od twórców i pewności, czy one na pewno nie wrócą, ale pierwszy z nich to nawigatorka Colette. Ona jeszcze może być w tym roku chińskim, ona jest z Księżycowego Nowego Roku ostatni raz dostępna, więc albo teraz będzie po raz ostatni, albo już nigdy jej nie zobaczymy. To samo tyczy się kosmicznego W A Bulla, no on też właśnie na takiej samej zasadzie co Colette, Księżycowy Nowy Rok i też albo po raz ostatni, albo już nigdy nie wróci. Nie mamy też informacji co z Tarą, bo ona ostatnio, ta wściekła Tara, wracała, jak były jakieś finały miesiąca czy tam roczne do sklepu, ale no wychodziła już parę dobrych lat temu, wtedy jak były mistrzostwa w Paryżu można ją było zdobyć, więc nie wiem, czy też za niedługo nie będzie jakichś ostatnich szans na jej zdobycie, ale tutaj nie jestem pewny. Za to boję się o Cat Burglar Jessie, ponieważ, kochani widzowie, ten skinek to jest skin, na którego bardzo, ale to bardzo poluję, no i niestety jeszcze nie wypolowałem.
<laughs> Bo czekam na niego już od dłuższego czasu i nie mogę go kurde zgarnąć. Kiedyś był za darmo w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku, jak dobrze obstawiliśmy mecze. Parę razy niby wracał do sklepu, ale to już też jakiś czas temu. Od dłuższego czasu już go w sklepie nie mieliśmy i nie wiem, czy on już nigdy czasem nie wróci. Podobna sytuacja tyczy się ze skinami Baza Godzilli, czyli ten tutaj normalny Buzz Godzilla, mm, oprócz tego czerwony Buzz Godzilla i czarny Buzz Godzilla, bo one były z tej współpracy Godzilli, która po roku już znika. Czyli kto zdobył te skiny, to oczywiście mu je zostawiają twórcy Brawl Stars, ale jak ktoś ich nie zdobył, to już nigdy nie będzie miał szansy na ich zakup. I właśnie jest możliwość, że jeszcze ostatni raz one będą w sklepie do tego czasu, że będzie taki jeden dzień, w którym one jeszcze wrócą, ale może równie dobrze już ich nie być, więc tutaj nie mamy też takiej pewnej, potwierdzonej informacji. Następnie skinek, którego też nie jestem pewny, czyli ośmiornica kieł, bo pamiętam, że on jakiś czas temu wrócił do sklepu. Nie wiem, czy nie wrócił po raz ostatni. Dajcie mi znać, czy w ogóle to nie jest skinek, którego możemy sobie na co dzień kupić. Wydaje mi się, że nie, ale może co do niego się mylę, bo przyznam, że tego nie sprawdziłem. Po prostu tak mi się kojarzy, że nie jestem pewny, czy on, kurczę, jeszcze wróci. I na koniec, moi drodzy, Fara Otis, też skinek, który dawno temu był dostępny w karnecie zadymiarskim. Jego to w sumie chyba jestem pewny, że nie wróci, tak. Jego na pewno raczej mieć już nie będziemy dostępnego do zakupienia. I to są wszystkie skinki, dajcie znać, ile z nich macie, to jestem ciekawy, będę starał się przypinać serducha. Dzięki za trwanie do końca, trzymajcie się, piona.